Na przykład tutaj mamy kurczaka nóżkę. Zanim to sprawdzimy, to trzeba sprawdzić, po ile jest dzisiaj euro, bo euro dzisiaj, proszę zobaczyć, dogodna sytuacja, żeby kupować dzisiaj euro za złotówki, bo euro potaniało cztery dwadzieścia siedem, więc jeżeli ktoś chce kupić mieszkanie w strefie euro czy coś, to warto dzisiaj może kupić, bo jest tańsze te euro, jeżeli już niedługo chce, na przykład tam za kilka dni, prawda, bo dostanie więcej euro e, za te swoje złotówki, prawda? Tak więc, szanowni państwo, przechodzimy dalej, zaraz zobaczymy, e, co kryje e, właśnie ten sklep. cztery dwadzieścia siedem, cztery dwadzieścia osiem, cztery przecinek dwadzieścia osiem i ile kosztuje, szanowni państwo, kurczak, ile zapłacimy za kurczaka, za kurczaka ile zapłacimy w hiszpańskim Auchan w Alcampo, właściwie odpowiednik Auchan, część Auchan, prawda, bo nie Alcampo, no ale tak samo wygląda, to jest część Auchan raczej, prawda, więc to jest taka zagrywka. No i proszę bardzo, trzy pięćdziesiąt dziewięć nóżki, trzy dwadzieścia dziewięć e, ćwiartki, e, trzy dwadzieścia cztery cały kurczak za kilogram, prawda, piętnaście pięćdziesiąt dziewięć, prawda, tutaj jakiś drogi roller, la, coś tam, prawda, czyli widzimy, że kilo kurczaka, czy to są nóżki, czy na, na, tuszka trzy dwadzieścia cztery, prawda, razy trzy przecinek dwadzieścia cztery to cały kurczak, kilo kurczaka kosztuje, szanowni państwo, w hiszpańskim Alcampo trzynaście złotych osiemdziesiąt sześć groszy. Ale może są gdzieś jakieś tańsze. Zobaczmy. cztery osiemdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt osiem. Nie, to był najtańszy kurczak. No i u nas też będziemy szukać najtańszego kurczaka. Tu są już droższe kurczaki. Są po cztery, po pięć, po sześć, po osiem, ale mają bardzo duży wybór kurczaków. Proszę bardzo. Bardzo dobry, wy-, duży wybór kurczaków mają. No ale to chyba był najtańszy kurczak. Nie będziemy dalej szukać. To był chyba najtańszy. Po co to sobie tam e, tracić czas? I zobaczymy, proszę bardzo, w Hiszpanii, czy w kraju, w którym, no u nas jest dzisiaj, u nas minimalne wynagrodzenie to trzy tysiące złotych, u nich trzy tysiące dwieście, u nas w danym momencie, u nich pięć tysięcy trzysta, czyli u nich dwa tysiące więcej się płaci. U nas, powtarzam jeszcze raz, trzy tysiące dwieście, u nich jest to tysiąc dwieście euro, to jest u nich pięć tysięcy sto trzydzieści sześć, u nas trzy tysiące dwieście się płaci, czy trzy tysiące trzysta minimalną, więc u nich się płaci około dwa tysiące więcej minimalną, prawda? Więc jeżeli Auchan płaci minimalną, to u nas płaci trzy tysiące dwieście, jeżeli płaci tam minimalną, to u nich musi płacić pięć sto pięćdziesiąt, prawda? No ale zobaczmy kurczaki u nas. Kurczaki. Kurczaki, szanowni państwo. Kurczaki u nas. Zobaczymy, po ile są u nas kurczaki za kilo. O, jedenaście trzydzieści. O, jedenaście trzydzieści, bo tam były, czyli jedenaście trzydzieści, proszę bardzo, bo u nich były, szanowni państwo, kurczaki po ile?
Przed chwilą liczyliśmy, yy, przed chwilą liczyliśmy, ale mi znikło. Było po trzynaście złotych coś, prawda? Czyli cztery dwadzieścia osiem razy trzy przecinek, u nich były po ile? Pojos, pojo, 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 trzy dwadzieścia dziewięć najtańszy, trzy dwadzieścia cztery, prawda? Tuszka, trzy dwadzieścia cztery, trzy dwadzieścia cztery, no to u nich jest po trzynaście osiemdziesiąt sześć. trzynaście osiemdziesiąt sześć, a u nas po jedenaście trzydzieści, proszę bardzo. U nich po trzynaście osiemdziesiąt, u nich po jeden, no to u, nas, u nich jest trzy złote, a zaraz zobaczymy, może u nas, no tutaj ta noga jest tania u nas, ale cały, całego kurczaka zobaczymy, po ile można u nas kupić. Może nie można. Kurczak, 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 może nie można. O, nie ma kurczaka całego. Wyroby kurczak, kurczaki. Aha, wiem dlaczego. Tutaj mamy kurczak dwanaście dziewięćdziesiąt osiem udo z kurczaka, czyli o złotówkę taniej. O złotówkę taniej. Kurczaki, kurczak, może tak klikniemy i wyskoczy nam cały kurczak. Jest cały kurczak. O, szanowni państwo, osiem dziewięćdziesiąt osiem. Proszę zobaczyć, osiem dziewięćdziesiąt osiem za kilogram. Cena przed obniżką, a to jest jakaś obniżka. To jest jakiś super tani kurczak. siedemdziesiąt procent taniej. Proszę bardzo. Porcja, cena przed obniżką siedemnaście dwadzieścia osiem, aha, czternaście trzydzieści, dobra, nie wiem ile to kosztuje. Aha, porcja, że, że cały ten kurczak. Tylko że tutaj jest jakaś obniżka, czyli to jest jakaś e, tańsza sprawa, bo tutaj mamy na przykład po siedemnaście dziewięćdziesiąt osiem, po dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, widzicie? Tu mamy po osiemnaście dziewięćdziesiąt, e, po osiemnaście dziewięćdziesiąt, e, po osiemnaście dziewięćdziesiąt, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. O. No, gdyby, szanowni państwo, tutaj widzicie, no jest tani jakiś ten kurczak, nie wiem, może mają jakąś partię i sprzedają tego kurczaka, to proszę zobaczyć, porcja osiem dziewięćdziesiąt osiem, jeden przecinek sześć, czyli cały kurczak czternaście trzydzieści siedem, czyli po dziewięć złotych, ale to jest jakaś promocja. Promocja. Porcja, bo to jest coś w promocji, ale tutaj nie ma promocji. Po dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli tutaj na przykład ta noga jest o cztery złote tańsza niż u nich, czyli jest u nas ta noga tańsza. U nas jest e, pałka kurczakowa, pałka kurczakowa tu po jedenaście trzydzieści to nie jest żadna promocja, czyli jest o dwa złote. U nas kurczaka pałkę kupisz dwa pięćdziesiąt taniej od kilograma, dwa pięćdziesiąt, nie? Czyli jest trochę taniej u nas, dwa pięćdziesiąt. U nich dalej te zarobki są wyższe nadal, no ale ten kurczak no już jest chociaż tańszy, prawda? Czyli dalej u nich jest taniej do zarobków, ale to aż nie aż tak, prawda? Czyli u nas jest troszeczkę taniej kurczak, czyli mamy tańsze kurczaki. Gdyby tego liczyć kurczaka, proszę bardzo, ja go pokażę.
Gdyby liczyć tego kurczaka, no to on jest naprawdę tani, bo to osiem dziewięćdziesiąt osiem, to tani kurczak, prawda? No tani bardzo kurczak. Ale on jest przed, cena przed obniżką, a normalnie kosztował siedemnaście dwadzieścia osiem. Tak? Więc u nich normalna cena to czternaście, u nich normalna cena to popatrzmy, u nich normalną ceną jest czternaście złotych, prawda? E, proszę bardzo, to jest normalna cena, trzy dwadzieścia dziewięć, to chyba nie jest żadna promocja, prawda? trzy pięćdziesiąt dziewięć, trzy dwadzieścia dziewięć, a u nas to jest cena promocyjna. Więc warto sobie kupić tego kurczaka, bo jest tani, ale w normalnej cenie jest siedemnaście dwadzieścia osiem, więc to jest cena, normalna cena kurczaka u nas jest wyższa o cztery złote za kilo. Tylko że to jest cena promocyjna, więc warto pójść sobie kupić takiego kurczaka, bo to jest cena pro-, promocyjna, ale yy, no mówię, że to jest cena jakaś promocyjna. Będziemy, będziemy followować, po ile są kurczaki, bo z tego co wynika, generalnie kurczaki u nas są droższe tuszki o trzy złote na kilogramie minimum, ale pałki u nas są jakieś tanie, takie widzicie, te pałki są, widzicie, dziewięć dziewięćdziesiąt tanie, prawda? To są tanie, tańsze o cztery złote. Pałki są tańsze i co jest tańsze? I jest tu ćwiartki mamy tańsze, nie, a i te są, a no i to jeszcze mamy, patrzcie, po, jeden, po dwa złote przy kilogramie, prawda? Ale to nie jest żadna cena promocyjna, a porcja to nie jest cena promocyjna, czyli u nas te pałki kupimy taniej niż u nich, ale tuszkę całego kurczaka kupimy trzy złote za kilo drożej, jednak w danym momencie w Auchan jest promocja i ten kurczak jest w promocji, na to wygląda bardzo tani. Tak więc, szanowni państwo, też można u nas kupić tanio, nawet taniej widzimy, no ale regularna cena jest wyższa niż u nas, tam się więcej zarabia. Więc no cóż można powiedzieć, no gdyby nie cena promocyjna, byłoby źle. Jest cena promocyjna chwilowo, to jest fajnie. Bez ceny promocyjnej, no to możemy się tutaj najeść ewentualnie tymi nogami kurczaka, prawda, no ale yy, cały kurczak jest u nas po prostu droższy, tak, więc jest, jest gorzej, no jest drożej po prostu, jest drożej, bo nie, no wiadomo, że w tych ćwiartkach kurczaka to, to najwięcej jest tego cholesterolu, ktoś by chciał pierś mieć, to, a ktoś by chciał mieć skrzydełko, to na zupę, prawda? To jest drożej, nie? Czyli jest gorzej, czyli nie dość, że u nich płaca minimalna dwa tysiące złotych miesięcznie wyższa, to mają kurczaki cztery złote, trzy złote za kilo tańsze, chyba że ktoś lubi tylko pałki, no to, no ale no generalnie jest gorzej, znacznie gorzej, ale chwilowo jest lepiej, bo jest promocja, więc warto pójść, zaoszczędzić może, nie wiem. Pozdrawiam, zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Szanowni Państwo, yy, udostępnijcie ten film, aby ludzie wiedzieli, co się dzieje w Polsce, dlaczego mamy yy, takie drogie rzeczy, yy, czasem tanie, tak jak dzisiaj z tą promocją, no ale nie dawajmy się sobie wmawiać, że w Polsce jakkolwiek jest dobrze, jest coraz, szanowni Państwo, gorzej. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce, cześć!